Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Dzień dobry, Igor Łęgowski.
Witam wszystkich, Igor Łęgowski, Master Black Belt Lean Six Sigma. Się kłania.
Bardzo się cieszę, że znowu jesteś ze mną w okolicach Śląska. Pojawiasz się czasami, prowadzisz tutaj szkolenia, dlatego że masz firmę konsultingową. Ja chciałem w tej chwili zapytać się o bardzo ciekawą rzecz. Czy istnieje coś takiego jak polska mentalność we wdrażaniu rozwiązań leanowych i six sigmowych?
No więc to jest bardzo poważny temat i troszkę smutny, ponieważ ja w większości, pomimo kilku projektów poza granicami Polski, głównie spotykam się z polskimi przedsiębiorcami, z polskimi kierownikami i z polskimi firmami. I niestety wdrażanie skuteczne Leanu w Polsce, czy koncepcji Lean Six Sigma w Polsce jest trudne z wielu, z wielu powodów. Pierwsza chyba, pierwszy taki powód, który przeszkadza polskim firmom i, i kierownikom, i, i organizacjom do wdrożenia tej, tej metody, jest chyba mm, słabość w przyznaniu się do błędów. O co mi chodzi? Żeby dobrze wdrożyć metodę Lean Six Sigma, trzeba być w stanie wejść w, tak to nazywam, w tak zwany stan twórczej refleksji, czyli przyznać się do błędu i szczerze, szczerze e, obiecywać poprawę, zupełnie jak na spowiedzi. Natomiast zauważyłem, że wielokrotnie my zamiatamy pod dywan. E, Uważamy, że przyznanie się do błędu e, naraża na szwank moją, moje pozycję, moją reputację. Najczęściej rozwiązujemy problemy w obszarach, które były wcześniej zarządzane przez kierownika i teraz co? Jest w nim źle? Trzeba coś zmieniać? To jest dosyć...
Ja nie chciałbym podpadać swojemu kierownikowi.
<laughs> No właśnie, właśnie. I to jest to.
<laughs> Wszystko robi super!
Jeżeli my, jeżeli my czujemy, czujemy, że, że możemy podpaść kierownikowi, sugerując jakiś kierunek zmiany, to już niestety jest, jest zły sygnał. Liderzy zmian, których szkolę, mają po szkoleniu taki power, taką chęć do zmiany, chęć do, do artykułowania tego, co, co wokół siebie widzą. I, i niestety brak tego, tej rozmowy, otwartości na ich głos jest jednym z takich powodów, dlaczego polskie firmy nie chcą iść tą drogą. Tak? Drugi, drugi element to jest bardziej taki przyziemny, mianowicie uważam, że polskim firmom trudno jest uwierzyć w oszczędności.
Ale my lubimy oszczędności.
Taką, no tak, tylko że taką polemikę właśnie ostatnio, roz, taką pole...
Tylko nie chcemy inwestować w oszczędności.
<laughs>
Lubimy oszczędności na przykład w wyposażeniu, lubimy oszczędności w systemie płac, lubimy oszczędności na budynkach, tak?
No ale spójrz, spójrz na te oszczędności, o których mówisz, to naprawdę to wszystko, no to nie, jakby nie było, są oszczędności i pieniądze takie wirtualne. Bo, bo oszczędności, o których my mówimy w procesach produkcyjnych, to jest najczęściej różnica pomiędzy tym, co ja zaplanowałem wydać, a tym, co wydałem w rzeczywistości.
I ostatnio właśnie taki artykuł na LinkedInie umieściłem, gdzie stwierdziłem, że lepiej jest sprzedawać domy niż sprzedawać metody poprawy, ponieważ taki dealer po sprzedaniu domu razem z jego właścicielem wcześniejszym mają kupkę pieniędzy, którą się mogą podzielić. I nie ma tam dylematów, nie ma problemów. Okej, ty masz, sprzedałeś dom, dom drożej, no to masz z tego więcej procentu, mam te pieniądze, dzielę się z tobą. Z oszczędnościami w organizacjach polega na tym, że to jest wynik pewnego odejmowania na księgach i na w mechanizmach księgowych. I właśnie, jeżeli firmy nie do końca dobrze planują budżet, a później nie nadzorują jego realizacji, to naprawdę trudno uwierzyć w oszczędności. A dzielenie się oszczędnościami jest raz i podstawą w koncepcji kaizen, w której trzeba yy, nagradzać dobre pomysły, które rzeczywiście generują efekty.
Oj, oj.
No tak. Ja uważam, że, że wszystkie błędy i, i kaizenowe w polskich firmach polegają z braku uczciwości i z braku konsekwencji. Brak uczciwości polega na tym, że oczekujemy od nich, żeby w ramach swoich obowiązków robili więcej i generowali dla mnie pieniądze. I uczciwością byłoby to, żeby się z nimi podzielić. Nie mówię fifty fifty, jak to mówią, albo jak kiedyś pamiętam e, Laskowik ze Smoleniem, dzielimy równo czy sprawiedliwie. Chodzi o to, że trzeba, trzeba po prostu im za to e, pewną część oszczędności e,
Stworzyć system motywacyjny.
motywacyjny.
Motywacyjny system do wprowadzania zmian, dlatego że każdy z pracowników, jeżeli nie będzie motywowany, to mówi tak, nie dość, że mam własne obowiązki, to jeszcze mam jakieś liny wprowadzać, nie opłaca mi się, nie chce mi się.
Przecież tak jest. I ta motywacja i te nie tylko odnosi się do kwestii jakby pieniężnych, ale trzeba też dać czas pracownikom na ich pracę właśnie koncepcyjną, tak?
My nie lubimy chwalić w Polsce. Z twojej przemowy to tak wynika, że byłeś za granicą.
Ale to jest z jednej strony...
Byłeś już kiedyś za granicą? To ja bym ciebie tam wysłał i zostawił.
Oczywiście, kilka razy. <laughs> Dlaczego?
<laughs> No jakoś tak nie po polsku mówisz. No u nas nie ma mody na chwalenie pracownika, nie uważasz?
Słuchaj, ale z, z, drugiej, z drugiej strony zauważyłem, że dużo menadżerów e, czyta zachodnią literaturę, e, e, czyta...
I marzy, żeby wyjechać na zachód.
Nie, nie. I oni ślepo wdrażają właśnie tą koncepcję, która rzeczywiście na Zachodzie może jest bardziej skuteczna obecnie, czyli a pochwalmy ich e, e, uściskiem dłoni, tak? Albo dajmy im poczucie, że są częścią zespołu, albo dajmy im e, jakieś inne niematerialne e, nagrody, co rzeczywiście w bogatych społeczeństwach bardzo fajnie się teraz sprawdza, tak? Bo oni nie muszą dbać o podstawową e, płaszczyznę w, w piramidzie Masłowa, czyli po prostu o stabilność, bezpieczeństwo. U nas w Polsce uważam, że trzeba na te, na te narzędzia patrzeć dopiero z czasem, jak my się dorobimy jako kraj i nasi pracownicy i my wszyscy będziemy troszkę bogatsi. Na razie uważam, że głównie trzeba uwierzyć w to, że nasi pracownicy mogą coś zmienić, zaufać im, dać im czas, a później podzielić się wspólnie, wspólnie zweryfikowanymi oszczędnościami. A konsekwencji brakuje często dlatego, że jak przychodzi do płacenia, a to nagle aż czego ja mam dać, a nie mam, a dobra, to zamieńmy to na bilety do kina albo do akwaparku i niestety wtedy cała koncepcja i motywowanie siada.
W psychologii używa się takiego pojęcia jak pojęcie sprawstwa. Człowiek musi mieć pojęcie sprawstwa, to znaczy wie, że od niego, coś od niego zależy, że jest w stanie zmienić coś, że zostanie to zauważone, nie zostanie zganiony, prawda?
Tak.
To jest tak z tą pchłą. Tresuje się pchły, żeby nie skakały za wysoko, dając tekturę na pudełku, w którym skaczą, obijają się o ściankę, aż w końcu mówią, nie będziemy skakać, bo się nie opłaca.
Tak jest. Ten element, ten, ten element jest bardzo ciekawy podczas...
Ty trenujesz pchły, żeby skakały wyżej.
<laughs> No ja trenuję pchły, żeby skakały wyżej, natomiast ten mur, nie wiem dlaczego, przez, przez szefostwo jest stawiany tak bardzo wysoko, że to jest wręcz niemożliwe.
Ale to taka choroba polska, nie?
Tak jest, ale to jest, powiem szczerze, że ostatnio czytałem wiele publikacji na temat historii Polski, starałem się zrozumieć, czy przyczyna leży gdzieś głębiej, dalej.
Mentalność ucisku przez zaborców?
Może, może nawet wcześniej ta taka sarmacja i, i, i szlachta, i no w każdym razie dużo jest, dużo można byłoby ten temat pisać, tak? Natomiast wydaje mi się, że w społeczeństwach, gdzie ta kultura własności, inwestowania, rozwoju jest dłuższa, jak załóżmy w Wielkiej Brytanii, tak? Tam zupełnie inaczej patrzymy na pieniądze, inaczej patrzymy też na współpracę i na rozwój firm i na inwestowanie, tak? No, każdy projekt Lean Six Sigma to też jest inwestowanie nie tylko pieniędzy, ale przede wszystkim właśnie zaufania i czasu.
Wieloletnie. Ja rozmawiałem z koordynatorem w dużej firmie branży chemicznej ze Strzelec Opolskich, koordynatorem Lean, rozmawiałem z Lean Coachem. Wszystkie te procesy tworzenia kultury odpowiedniej leanowej w organizacji trwają kilka lat, żeby szeregowy pracownik zrozumiał tak naprawdę, o co tutaj chodzi, nie tylko inżynier procesów. A na koniec nagrania zawstydźmy może słuchaczy. Polak potrafi, przekonywał Edward Gierek, natomiast wiem, że byłeś też w Indiach. Hindus potrafi?
Więc wydaje mi się, że my się w ogóle różnimy bardzo od Hindusów, tak? Oni mają inne, inne podejście do świata, do otoczenia, do życia swojego, tak? Również.
No, określane mniejszą wiarygodnością zwykle te kraje.
I tam
Na przykład e, pewna duża fabryka nie chciała przenieść, duża fabryka z branży automotive nie chciała przenieść swego działu e, I T tam ze względu na wiarygodność. Ja pamiętam, kiedyś nie dostaliśmy długo odpowiedzi w biznesie e, na jakieś zapytanie. Się okazało, że tam był turniej e, krykieta.
tak jest.
Mistrzostwa krykieta, <laughs> koniec, Hindusi przestali korespondencję, a pamiętam, byłem tłumaczem.
Tam jest, tam jest dużo takich sytuacji, które nam by do głowy nie, nie przyszły. Na przykład całotygodniowe święto, po której, po którym to święcie pracownicy mają pięćdziesiąt procent absencji, tak? Bo im się do pracy nie chce przychodzić pracownikom. Ale tutaj bym zwrócił uwagę na kilka innych różnic pomiędzy nami a Hindusami, które mimo wszystko też w, na, w tamtym, w tamtym kraju wdrażanie ciągłych zmian powoduje problemy. Hindusi niestety są, lubią być popychani, kierownictwo wpada w, w mikromanagement, jak ich kierownik nie przyciśnie, nie popchnie, nie kopnie, to nic nie zrobią. E, więc e, powiem szczerze, że raczej Nie zgodziłbym się jednak z tą definicją, że, że różnimy się, że Hindusi są nasi lepsi, jeżeli chodzi o wdrażanie, wdrażanie Leanu. Natomiast jadę teraz na, na kolejny miesiąc do Indii, gdzie właśnie będę wdrażał metodę zarządzania poprawy jakości i po tej wizycie miesięcznej w czerwcu chętnie się podzielę moimi obserwacjami właśnie też i efektami moich wysiłków wśród zespołów hinduskich.
No, mam nadzieję, porozmawiamy. Ja jestem obecny na LinkedInie, można zadawać mi pytania na tą przyszłą rozmowę, już taka konto. Natomiast ciebie można znaleźć gdzie?
Mnie można znaleźć na LinkedInie, gdzie piszę artykuły, moje spostrzeżenia i też obawy na temat wdrażania kultury Lean i Six Sigma w polskich firmach. Aktywnie też bloguję na mojej stronie w w w kropka promako kropka p l i nagrywam, tak samo jak ty, podcasty w moim, moim domowym studiu i podcastami dzielę się na stronie e greenbelt kropka p l. Można również mnie znaleźć na iTunesie, więc zapraszam do kontaktu ze mną i oczywiście jestem gotowy odpowiedzieć na wszelkie pytania, które do mnie spłyną, czy to poprzez Ciebie, Sławku, czy, czy konkretnie bezpośrednio do mnie na, na stronę, czy przez LinkedIn.
Bardzo dziękuję. Zachęcam również moich słuchaczy, żeby zajrzeli na inne podcasty, na przykład te z Lean Coachem z McBride'a, z Bogdanem Czarneckim, Visual Management, pięć S, różne ciekawe aspekty leanowania i wszystko po polsku, Lean po polsku.